Każdego specjalistę da się zastąpić skończoną liczbą stażystów. To są słowa przypisywane profesorowi Filipiakowi, czyli byłemu prezesowi Comarchu, jednej z największych firm I T w Polsce. Czy faktycznie tak powiedział? Nie wiem, ale wiem, że powiedział, że biedni ludzie żrą za dużo mięsa, a milionerzy nie mają już z czego rezygnować, żeby dbać o środowisko, więc przypuszczam, że mógł coś takiego powiedzieć. Profesora już z nami nie ma, miał piękny pogrzeb, ale ta mentalność i to podejście do ludzi nie odeszły razem z nim. Jestem przekonany, że większość prezesów uważa podobnie, tylko mają mniej niewyparzone gęby. Dlatego zachodzę w głowę, kiedy widzę, jak ludzie potrafią pałować się do firm. Są gotowi na ekstremalne wręcz simpowanie do korporacji, które mają je głęboko w rowie. Na przykład tutaj babka w poście na LinkedInie woła Microsoft, żeby z nią porozmawiał, mimo tego, że aplikowała na różne oferty i nie dostała żadnej odpowiedzi. Nie będę tego czytał na głos, bo skręca mnie z cringe'u. I nie, wiele tygodni później wciąż nie pracuję w Microsoftie i to się raczej nie zmieni. Albo tutaj typiara pisze super historię o tym, jak dostała pracę w Google'u za piątym podejściem. A może i za siódmym, bo w tym artykule jest napisane o siedmiu, a nie pięciu podejściach, co w sumie nie polepsza tej całej sytuacji. No dobra, i co? I ona twierdzi, że najważniejsza jest wytrwałość. Wytrwałość i walka o miejsce w korporacji, dla której jesteś tylko mięsnym trybikiem w maszynie. Na szczęście pojawiły się głosy rozsądku w komentarzach. Ziomek pisze, że trzeba skończyć z gloryfikowaniem pracy dla gigantów technologicznych, bo kiedy przestaniesz być przydatna, to wywalą cię w mgnieniu oka. A tutaj na przykład babeczka pisze, że to nie jest żadna wytrwałość, tylko ślepota na czerwone flagi. I ja się z tymi ludźmi zgadzam. Uważam, że gloryfikowanie pracy dla jakichkolwiek firm jest żenujące i tutaj pozwolę sobie na analogię do związków romantycznych. No bo czy chciałbyś być z osobą, która kilkakrotnie mówi ci, że jej nie pociągasz? Raz, drugi, siódmy, słyszysz, że nic z tego nie będzie, ale nie poddajesz się i wciąż przynosisz kwiaty. Puknij się w głowę. Ale załóżmy, że dostajesz w końcu tę wymarzoną pracę. I pewnego dnia korporacja robi coś, z czym się bardzo, bardzo nie zgadzasz na płaszczyźnie światopoglądowej. I jest was pięćdziesięciu odważnych ziomków i razem dajecie wyraz temu, że wam się coś nie podoba. A wy nie podobacie się już firmie i z dnia na dzień tracicie pracę. Nie ma wychylania się pieski, wasze miejsce jest przy komputerach. Zresztą nie musicie protestować, żeby nagle wylecieć na bruk. Wystarczy, że w Excelu wyjdzie, że lepiej dla firmy będzie zwolnić ileś ludzi. Nawiasem mówiąc, hitem jest historia gościa, który został zwolniony, zanim w ogóle <laughs> zaczął pracować. Meta wycofała ofertę typowi, bo w międzyczasie <laughs> poprowadził jakiś webinar. Szczegóły macie na screenie. I to dzieje się cały czas. Ostatnio głośne było zwolnienie tysiąca ośmiuset osób z Intuit, takiej wielkiej firmy finansowej. Ponad połowa została określona mianem underperformers, bo firma postanowiła podnieść poprzeczkę jakości i wydajności pracowników. Tylko co oznacza ta poprzeczka? Nie wiemy nic, poza tym, że ludzie stracili pracę i przy okazji dostali łatkę tych gorszych gratis.
Fajnie. Możesz wejść na layoffs kropka F Y I, żeby zobaczyć dane o ostatnich masowych zwolnieniach w różnych firmach. Każdego miesiąca widzimy dziesiątki, setki, a nawet tysiące osób, które zostały pozbawione pracy. No dobra, ale takie rzeczy to się dzieją na zachodzie, nie? A w Polsce jest super. No nie. Niespełna pół roku temu w krakowskim oddziale Aptiv poszło w cholerę dwieście pięćdziesiąt osób. Zwolnienia w stylu amerykańskim. O dwunastej dostali maila, że są wywaleni, o trzynastej mają już zniknąć z budynku. Musisz zrozumieć jedną ważną rzecz. Nikt nie zatrudnia cię po to, żeby było fajnie. Nikt nie chce dawać ci pieniędzy. Nikt nie czuje się odpowiedzialny za twoje życie. Dla pracodawców jesteś nikim. Ludzie zatrudniają innych ludzi po to, żeby zyskać. Twoja praca ma przynieść więcej pieniędzy firmie niż ty zarobisz. Jesteś elementem dźwigni, lewaru. To naprawdę aż tak proste. Jeśli firma uzna, że więcej zyska bez ciebie, to zgadnij co? Tak, wylecisz. No dobra, ale w mojej pracy są super benefity. Dostaję jedzenie za darmo, a w budynku jest nawet firmowa siłownia. Wiesz po co? Po to, żebyś nie wyłaził na godzinny obiad z kolegami. Żebyś nie miał okazji gadać źle o kierowniku, no bo wiesz, w firmowej kuchni ktoś cię może usłyszeć. Masz zamknąć mordę, zjeść i jak najszybciej wrócić do biurka. Rozumiesz? A rzeczy typu siłownia? Stary, no przecież możesz zostać pół godziny dłużej przy kompie, skoro później nie musisz jechać daleko na trening, nie? A, no i jeszcze pokój z PlayStation. Nic tak nie pomaga zatrzeć granicy między pracą a rozrywką i odpoczynkiem. Graliście dwadzieścia minut w FIFA, więc zostaniesz pół godziny dłużej, żeby dokończyć tego taska, no bo głupio tak zostawiać rozgrzebanego, nie? Benefity nie są dla ciebie. To smoczek, który masz sobie ciumciać, żeby nie przeszkadzać dorosłym. Karol, ale czy to znaczy, że mam nienawidzić swojej pracy? Ależ skąd? Życzę ci, żebyś miał super ciekawą robotę ze świetnymi ludźmi. Pamiętaj tylko, że jesteś zasobem. Są zasoby surowców, są zasoby wodne i są zasoby ludzkie. Human Resources. I gwarantuję ci, że życie staje się o wiele lżejsze, kiedy sobie uzmysłowisz, że jesteś tylko zasobem, czyli takim środkiem do celu. Ile razy spotkałaś w pracy ludzi, którzy nie chcieli brać urlopu, bo twierdzili, że są potrzebni w obecnie trwającym projekcie? Albo przychodzili zasmarkani, bo kto to widział brać zwolnienie lekarskie, kiedy mają zaplanowane spotkania? Albo siedzieli dłużej, bo liczyli na to, że jeśli mail wyjdzie jeszcze dzisiaj, to szef to doceni i być może dostaną podwyżkę. Być może to byłaś ty. Więc wbij sobie proszę do głowy, że twoje nadgodziny i twoje nadszarpnięte zdrowie zapamiętają jedynie twoi bliscy. I jeśli ty o siebie nie zadbasz, to nikt inny tego nie zrobi. A na pewno nie dział H R, bo dział H R służy firmie, a nie tobie. Zatrudniają cię z uśmiechem na ustach, bo za to im płacą. Mają znaleźć zasoby w dobrej cenie. Dlatego z tym samym uśmiechem wręczą ci wypowiedzenie, bo za to im płacą. Jeśli masz umowę o pracę, to nigdy przenigdy nie odmawiaj sobie urlopu albo L cztery.
To ci się po prostu należy. Firma nie jest i nie będzie twoją rodziną. Możesz pracować tam dziesięć lat, zaliczyć dwadzieścia wigilii i czterdzieści integracji i nikt nie zostawi cię w firmie z sentymentu. Przestaniesz się opłacać, to wylecisz. Dlatego emocjonalny stosunek do firmy to błąd. Możesz lubić tych ludzi, możesz lubić to miejsce i możesz lubić to, co robisz. Ale duma z tego, że pracujesz w korpo? Mordo, zejdź na ziemię. Jesteś zasobem. Ja zostałem wywalony z roboty raz. Dowiedziałem się, że jestem świetnym designerem, ale sieję negatywizm. Byłem młody i myślałem, że jak powiem na głos o kilku problemach firmy, to uda się je naprawić, bo bardzo zależało mi na tym, żeby było lepiej. O ja głupi. Jeszcze raz. Firma to nie rodzina. Ludzie z pracy? Słuchaj, ja nie wykluczam, że w firmie znajdziesz nowych przyjaciół, a być może poznasz nawet żonę albo męża. Ale trzymaj gardę, bo ja miałem taką sytuację, że codziennie gadałem w pokoju z jedną typiarą, która później przyznała się do tego, że kłamała na mój temat mojemu przełożonemu po to, żeby wesprzeć inną typiarę z tego samego pokoju, która mnie otwarcie nienawidziła. Tak było. Wiem, że niektórym osobom ciężko jest nie żywić żadnego przywiązania do roboty, w której się siedzi po osiem godzin dziennie. Ale zachęcam wszystkich do myślenia o sobie jak o usługodawcy, jak o biznesie, a nie o pracowniku. Masz z firmą umowę. Będziesz robić takie rzeczy w takim czasie za takie pieniądze. Nikt nie doceni twoich super inicjatyw ani wychodzenia przed szereg. A jeśli jesteś na B dwa B, czyli śmieciówce, no to już naprawdę, no kurde, ogarnij dupę. Nie masz absolutnie żadnych praw. Pozbycie się ciebie z firmy to jest kwestia jednego podpisu. Wiem, bo tam byłem. Dlatego lojalność wobec pracodawcy nie ma absolutnie żadnego sensu. Ty musisz się natrudzić, żeby zdobyć pracę. Oni mogą się ciebie pozbyć, pstrykając palcami. Szanuj się. Chłop na Reddicie napisał, że ludzie jednak wiążą się z firmą przez lata, starają się, a taki boks staje się z czasem istotną częścią ich życia. I stąd mój rant, bo oczywiście zwolnień czasem nie da się uniknąć, ale czy nie można dać ludziom po ludzku się pożegnać? Przekazać wiedzę i kompetencje z projektów, nad jakimi pracują, pozwolić dokończyć zadania, zamknąć to jakoś i odejść do innych firm? W godzinę znikasz jak po skasowaniu dwustu pięćdziesięciu komórek w Excelu. I tutaj został popełniony kluczowy błąd. Jeśli myślisz, że jesteś czymś więcej niż komórką w Excelu, to też go popełniasz. Może myślisz, że przesadzam i jestem cyniczny, bo ja zostałem źle potraktowany, a ty masz super pracę i ją kochasz i w ogóle jest świetnie? Naprawdę życzę ci, żebyś nigdy nie musiał ani nie musiała zmieniać zdania. Ale i tak mam rację. Przy okazji dodam jeszcze, że najczęściej najlepszą metodą na więcej hajsu jest pójście do nowej pracy, a nie awansowanie czy podwyżki w obecnej. I tak, wiem, nie wszystkie firmy są złe. Na pewno znajdą się takie, którym zależy na ludziach, a nie tylko wzroście za wszelką cenę i wyciśnięciu cię jak cytryny. Najczęściej są to mniejsze organizacje. Ale dla większości jesteś zasobem. Buziaki.